Dzień dobry. Dzisiaj będzie unboxing, duży unboxing, mang od J P F-u. Przy okazji będzie to drugi film nagrywany nowym mikrofonem, który kupiłem dzięki waszemu wsparciu i jest on nagrywany na troszkę innych ustawieniach, więc dźwięk powinien być troszkę lepszy niż w filmie o Shingeki no Kyojin dwa. Pokażę wam w sumie, jak to wygląda, bo teraz mam taki zestaw wyjazdowy i na nadchodzących konwentach będę mógł nagrywać w trochę lepszy sposób niż to zawsze robiłem. I wygląda to tak. Przy okazji mój głos za mikrofonem brzmi w ten sposób, ja sam go jeszcze nie słyszałem, ale to jest taki, ja nie widzicie za bardzo. No taki mikrofon duży u góry, co nie? Przy okazji tutaj jest paczuszka od J P F-u, wielka paczka i dzisiaj ją sobie rozpakujemy. Jest większa niż myślałem. Okej, udało mi się. Widzieliście, jak to z góry mniej więcej wygląda i myślę, że łatwy sposób byłby w pokazywaniu wam tego o, z pozycji siedzącej. I żeby zabawa trwała nadal, e, to nie będziecie z góry widzieć paczki. Będę pokazywać wam mangi, które w niej są, wyciągając jedna po drugiej, więc nie wiecie, ile tam jest i co tam jest. Ale zanim zaczniemy, e, pytaliście się mnie ostatnio, czy uda mi się z J P F-em zorganizować czy jakiś, jakąś zniżkę. W końcu wysyłają mi mangi, w końcu reklamuję ich mangi, no to może jakąś zniżkę na ich sklep się uda zorganizować. Okazało się, że jest taka możliwość i na Mangardenie, czyli na ich stronie, na ich sklepie, mangi ich wydawnictwa są już na promocji piętnaście do dwudziestu procent, a kodem, jeżeli użyjecie kodu, który jest tutaj na ekranie, to dostaniecie kolejne pięć procent zniżki, czyli łącznie możecie mieć albo dwadzieścia, albo dwadzieścia pięć procent zniżki na mangi pochodzące od nich. Kod można użyć jednorazowo i jest aktywny i działa przez tydzień. Raz, ale przez tydzień, czyli do przyszłej środy. Jeżeli ktoś jest chętny i ma zaległości ma- w mangach J P F-u, to na ich stronie myślę, że ten kod może mu jeszcze bardziej obniżyć już obniżone cenowo mangi. To wszystko z ogłoszeń. My lecimy po kolei. Najpierw wyciągnę. Ojej, to muszę wam pokazać. Patrzcie, jak to jest zapakowane. Widzę, że są różne części. Na samym szczycie widzę jedyny tomik Ghost in the Shell, którego nie mam. Jest to tomik yy, Półtorej. Nazywa się Półtorej i dowiedziałem się o jego istnieniu trochę przez pryzmat widza.
Dlatego, że napisał do mnie kiedyś, co to za płyta. Płyta w Ghost in the Shell półtorej, bo tam była płyta. Nie wiedziałem, co to jest, J P F mi wytłumaczył, że to była płyta um, z chyba jakimiś tam skanami z mangi, taka przez Japończyków dołączona. Już nie pamiętam do końca, ale pomyślałem, że Ghost in the Shell półtorej nie czytałem, więc z chęcią sobie przeczytam. No cóż, w środku wam nie będę pokazywać, to nie, nie ma najmniejszego znaczenia. Pierwszy tomik dosyć chudy, spodziewałem się grubszego, ale Ghost in the Shell półtorej. <laughs> Tomik półtora. Dalej, coś, o czym nie ma w ogóle rozmów. Nikt o tym nie rozmawia, co mnie dziwi, ponieważ jest to Drifters. Drifters miało swoje anime, Drifters ma również już trzy tomy wydane w Polsce, a nadal nikt o tym jakoś specjalnie nie gada. Chyba trzeba to zmienić, chyba muszę nagrać filmik o anime i może o mandze, ponieważ jest to, jest to tytuł od autora Hellsinga i podobało mi się. I wersja anime, i wersja mangowa, którą przeczytałem, więc dziwne, że nikt o tym nie gada. Dalej jest jeden i drugi i trzeci tomik One, One Piece poczeka. Matsumoto już nie. czterdziesty szósty tom Bleacha. No cóż. Ładny. Dobra, trzy tomy One Piece'a. Tom czterdziesty trzeci, czterdziesty czwarty i czterdziesty piąty. Super. Tak jak wsp-, wspominałem, przestałem czytać One Piece'a, najnowsze rozdziały w sieci. Czytam jedynie polskie tomiki i oglądam anime po kilku miesiącach przerwy. Więc tak u mnie wygląda sytuacja. Potem dwudziesty i dwudziesty pierwszy tom Soul Eatera. Bardzo fajna sprawa, niewiele zostało do końca, bo chyba dwadzieścia pięć tomów ma seria. E, a za Soul Eatera, po Soul Eaterze miało chyba wejść Ansatsu Kyoshitsu, więc w sumie też czekam, mimo że na początku nie byłem jakoś specjalnie pozytywnie nastawiony. Potem jest książka o Sakurze z Naruto, Tajemna historia Sakury. Nie mam wielkiego parcia na to, ale byłem jedną z tych osób, która nie szalała za Hinatą w Naruto, a wręcz zawsze lubiłem Sakurę. I do samego końca trochę się to może zmieniło, ale nie na niekorzyść Sakury, ale bardziej na to, że Hinata zyskała w moich oczach, a Sakura, Sakurę lubię tak samo jak lubiłem wcześniej. I w sumie nigdy nie specjalnie lu-, nie, nie, nie rozumiem jakichś specjalnie hejtów na nią. E, no ale były. To była taka pierwsza, e, z kilku paczek tutaj. Następna paczka jest... O cholera. Następna paczka jest tak obszerna, a na dole jest, widzę, że Blame. Pewnie tom trzeci i czwarty. I zaczynamy od Berserka tom dwunasty i trzynasty. I to jest chyba już ten moment. Zerknę do dwunastego, pokażę wam okładki.
dwanaście i trzynaście. Zerknę do dwunastego, bo to jest ten późniejszy. I zerknę, gdzie on jest. Aha, dobra. Czyli to nie jest jeszcze to trzynasty tom. Trzynasty tom Berserka będzie tym tomem najbardziej brutalnym i tym, który podzielił pewien okres w mandze Berserka. I ja na przykład najbardziej w Berserku lubię cały okres do tomu trzynastego, łącznie z trzynastym. Potem aż tak bardzo mnie do niego nie ciągnie. Ale okej, Berserk jest. Tutaj jest y, ostatni, dwa ostatnie tomy Wzgórza Apolla. Tom ósmy i dziewiąty. Wzgórza Apolla, naprawdę przyjemny, fajnie napisany romans z nutką jazzu i osadzony w ciekawych latach, bo to były chyba osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte czy tam siedemdziesiąte w Japonii. I zerknąłem sobie na koniec ostatniego tomu, bo kiedyś były takie plotki o tym... Aha, dobra. Że zakończenie w mandze jest troszkę inne niż w anime, bo jest również animowane we-, animowana wersja. No jest troszkę inne, ale chyba efekt końcowy się nie zmienia. No, no, no cóż. Zobaczę, w czym się to różni i gdzieś tam wam opowiem w trakcie, pewnie w Manga Update. Tutaj mamy em, piąty i czwarty? Tak, czwarty i piąty tom Gry w Króla. Komiks jest ogólnie przeciętny, ale mnie miłosiernie wciąga i działa na tej samej tematyce co e, Judge oraz Doubt. To są takie komiksy z niższej półki, ale mają jedną fajną cechę. Wciągają jak cholera, mimo że są często prymitywne, bo opierają się na prostej zasadzie. Grupka osób, w tym przypadku klasa, musi wykonywać jakieś zadania, aby przetrwać. A jak nie wykonują, to giną. Więc to jest taki Battle Royale, tylko że w, zawsze w innym środowisku. To się fajnie czyta, ale wiemy, że to jest trochę, wiecie, niższych lotów tytuł. Ale jestem ciekaw, co się dalej dzieje, a to jest już twór zakończony, bo pięć tomów, więc yy, to przeczytam z chęcią. Tom szósty i siódmy One Punch Mana. One Punch Mana, który podziwia mnie właśnie z innej strony. No elo. Następnie mamy drugi tom Planets, bardzo ciekawej serii, osadzonej w przyszłości, gdzie główni bohaterowie pracują jako... To będzie wielka obraza, jeżeli o tym powiem, ale śmieciarze w kosmosie. Ale nie, oni mają taką pracę, że czyszczą kosmos z mm, pozostałości po jakichś wypadkach, na przykład po satelitach zniszczonych. Ogólnie zanieczyszczenie kosmosu. Oni się zajmują, aby posprzątać te śmieci, które stwarzają zagrożenie no dla innych, na przykład tych, co lecą sobie w kosmos. No dzieje się w przyszłości, więc to nie jest takie odległe. W sensie, że lecenie w kosmos nie jest niemożliwe u nich.
Pierwszy tom czytałem, nie dokończyłem jeszcze, ale drugi też będzie trzeba ogarnąć. Następnie, o, o, a propos dzisiaj, no, nawet czternasty, o! Mam na kanapie dwunasty tom Ataku Tytanów, dlatego że machałem wam tym tomem um, w recenzji drugiego sezonu. Pomacham tym lub którymś z nowszych tomów również na live'ie, który mam za godzinę o drugim sezonie, dlatego że jeżeli kogoś interesuje dalsza fabuła, a nie chce mu się czekać na sezon trzeci, to w Polsce wychodzi manga, która już tą fabułę z drugiego sezonu przekroczyła. I ja się cieszę, zerknę do tomu czternastego. Tego już na necie nie czytałem te kilka lat temu. Więc cieszę się z tego bardzo, bo po drugim sezonie mogę świeżo wkroczyć w mangę, która wyszła w Polsce. Zajebiście. Mamy tutaj jeszcze, ale to jest, ale to jest małe. Furcio i Szóstek. Koci pamiętnik Junjiego Ito. Junjiego Ito raczej przedstawiać nie trzeba, ale nie spodziewałem się, że to jest takie chudziutkie. No i to jest manga o kotach? No znając Junjiego Ito, to się nie skończy zbyt dobrze. No już widzę, że się nie kończy zbyt dobrze. Ale nie sądziłem, że to jest takie małe. No cóż, fajnie. Szybciej przeczytam. Koniec drugiej paki. I jeszcze jest Róża Wersalu. Strasznie gruby tom. Klasyczne shoujo. Na pewno um, nie, dla faceta nie jest to jakieś super przyjemne czytajło, ale z, z racji tego, że lubię poznawać klasykę różnych gatunków, nawet jeżeli niespecjalnie mnie jara, tak żeby wiecie, poszerzać swoje horyzonty, że tak powiem, to zerknę. Nie wiem, czy uda mi się całość przeczytać, nie wiem, czy mi się to spodoba, ale myślę, że muszę to, wypadałoby, abym przeczytał. Może się na kanał przydać. I na końcu, ostatnia rzecz, tak jak wspomniałem, dwa tomy Blame. Trzeci i czwarty, bo pierwszy i drugi mam. Pamiętacie Blame, co nie? Ostatnio ogłoszono, że Polygon Pictures zrobi również drugi film, drugą część filmu. A jeżeli jesteśmy w temacie Niheja, to zrobią również trzeci sezon Rycerzy Sidonii. Po premierze pierwszego filmu, który obejrzałem trzy razy łącznie, przeczytałem sobie mangę, te dwa tomy, co wyszły w Polsce z soundtrackiem z filmu. To było bardzo fajne doświadczenie, nie powiem. Jestem ciekaw, którą, który element mangi postarają się w nowej adaptacji anime no, przenieść na ekrany. Zobaczymy. I też widziałem, że film podboostował sprzedaż Blame. Więc fajnie. Bardzo mi się to podoba, bo o filmie można powiedzieć wiele rzeczy. Są ludzie oczywiście, którym się to podoba i są ludzie, którym się to nie podoba, ale jednak spełnia swoje zadanie. To znaczy boostuje sprzedaż mangi. Nihei nie powinien narzekać. Trzeci i czwarty tom w pięknej, twardej oprawie. Tak wygląda ta konstrukcja. Tak wyglądają te mangi, które dzisiaj do mnie przyszły.
Mam nadzieję, że unboxing, pomimo tego, że, że był trochę inny niż zazwyczaj, bo chciałem przetestować mikrofon i sprawdzić, jak mnie słychać. Wiem, że w niektórych momentach słychać lepiej, w innych gorzej, ale ogólnie mikrofon wydaje mi się, że będzie się sprawować zajebiście. Um, no i mam nadzieję, że wam się podobał unboxing. Przypominam o kodzie, który był na początku filmu. Jeszcze raz udostępniam kod, który działa przez tydzień na pięć procent zniżki na mangi J P F-u, które już tak są po obniżce. Mam nadzieję, że ktoś z tego skorzysta. No i cóż, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o ocenie filmu, jeżeli się dobrze bawiliście, bądź też nie. I do kolejnego materiału. Pa, pa!